No siemka, siemka moi drodzy, chciałem wam nagrać, jak fantastycznie dodżowałem przed Sylasem w ostatniej partii i to normalnie pomieszanie szczęścia z umiejętnościami. Myślałem, że mm, będziecie mogli się z tym razem ze mną zachwycić i ja będę to mógł zobaczyć jeszcze raz. Ale ku mojej naiwności nie wiedziałem, że jak wchodzi nowy patch, to od razu sprawia, że powtórki są nieaktualne i masakra. Jak czytałem instrukcję, jak to naprawić, no to okazuje się, że musiałbym się bawić, wracać do starej wersji klienta, ściągać pliki i trochę chory system. Chciałem się dowiedzieć, co wy o tym uważacie i e, no masakra, żeby w takiej rozbudowanej grze nie można było sobie pobrać, nie wiem, choćby tych pięciu ostatnich powtórek, bo patch wszedł. No tak troszeczkę słabo. Grałem wczoraj po północy, obudziłem się rano, zainstalowałem patcha i już wszystkie powtórki nie działają. Nie wiem, powinno... Riot coś powinien z tym zrobić, mi się wydaje.